Witajcie w czwartym odcinku serii Pomysł na wakacyjny biznes. W dzisiejszym filmie przedstawię pomysł na biznes, który spodoba się fachowcom. Mam na myśli ludzi, którzy posiadają bardzo konkretne, techniczne zawody. Jeżeli jesteś jedną z takich osób, ten pomysł na wakacyjny biznes jest właśnie dla Ciebie. Grupa docelowa, do której kieruję ten pomysł na biznes, to pracownicy budowlani, ogrodnicy, elektrycy, hydraulicy i pracownicy zajmujący się instalacjami. Jeżeli nie znalazłeś tutaj swojego zawodu, to może dopasujesz go samodzielnie w dalszej części tego filmu. Nie jestem w stanie wymienić każdego zawodu, który pasowałby do tego pomysłu. Jaka jest idea tego wakacyjnego pomysłu na biznes? Główne założenia to realizacja dokładnie tych samych zadań, które wykonujesz na co dzień poza sezonem. Jest jednak kilka ważnych różnic. Pierwsza różnica to zmieniony model pracy. Dotychczas było tak, że pracując poza sezonem letnim lub sezonem zimowym, dobierałeś zlecenia i ustalałeś je w konkretnych terminach. Zlecenia w tym pomyśle na biznes są bardziej elastyczne, nieprzewidywalne i często dostępne w nietypowych przedziałach czasowych. Kolejna różnica dotyczy płatności. Wysokość wynagrodzenia znacząco będzie różnić się od wynagrodzenia rynkowego. Założenie tego pomysłu na biznes zakłada stawki wyższe od o pięćdziesiąt do dwustu procent niż standardowe rynkowe ceny. Dlaczego taka różnica? Opowiem Ci o tym już za moment. Ostatnia różnica to nienormowany czas pracy. Dodam do tego, że idea tego pomysłu biznesowego nie neguje pracy w trybie nocnym. Jest wręcz przeciwnie. Praca w trybie nocnym znacząco jest premiowana ze względu na swój priorytet oraz charakterystykę. Kto jest Twoim klientem? Zacznijmy najpierw od tego, kto jest Twoim klientem. Branża sezonowa to rynek, który skupia w sobie przedsiębiorstwa działające głównie w sezonie wakacyjnym. Oznacza to, że małe sklepy sezonowe, warzywniaki i duże sklepy oraz centra logistyczne to Twój przyszły klient. Poza tym pensjonaty, hostele i hotele oraz pola kempingowe i pola namiotowe to również firmy, które są Twoim klientem, przyszłym klientem. Nie mogę zapomnieć również o branży, która będzie najczęstszym klientem w tym wakacyjnym biznesie. Mam tutaj na myśli budki gastronomiczne, food trucki, przyczepy gastronomiczne, smażalnie, bary, karczmy i restauracje. Każda z tych działalności gospodarczych jest Twoim potencjalnym klientem. Do powyższej listy możesz dodać dowolną branżę, która będzie skłonna zapłacić Ci zgodnie z założeniami tego pomysłu na biznes.
Nie jestem w stanie wymienić wszystkich przedsiębiorstw, które mogę tutaj uznać jako trafny wybór. Jednak chciałem Ci tylko zarysować, w którym kierunku spoglądać, szukając swoich kolejnych zleceń. Zanim przejdziemy dalej, napisz mi proszę w komentarzu, co sądzisz o tym pomyśle na wakacyjny biznes. Czy ten pomysł jest dla Ciebie wartościowy? Czy Ci się podoba? Jeżeli tak, to proszę Cię, abyś już teraz zostawił łapkę w górę pod tym filmem. Ten film jest czwartym z serii Pomysł na wakacyjny biznes. Jeżeli chcesz więcej takich filmów jak ten i więcej pomysłów na wakacyjny biznes, to subskrybuj mój kanał. Ok, idziemy dalej. Na pewno zastanawiasz się, ile można zarobić na tym pomyśle na biznes. Szukasz łatwego sposobu na zarobienie pieniędzy? Dużo osób szuka takiego sposobu. Pomysł na biznes, o którym Ci dzisiaj opowiadam, pozwala zarobić w dość prosty sposób duże pieniądze. Mam tutaj na myśli pieniądze dużo większe niż średnio zarabiają firmy na rynku usługowym poza sezonem. Głównym założeniem tego pomysłu na biznes jest potrzeba bycia elastycznym. Nie pracujesz w standardowych godzinach. Jesteś pogotowiem technicznym, które pojawia się w kryzysowych sytuacjach. Chodzi przede wszystkim o wysoką dostępność czasu. Idą za tym oczywiście dobre pieniądze, które za to będziesz otrzymywać. Na wstępie najlepiej założyć, że realizacja usługi pogotowia technicznego to stawka ustalana według prostego wzoru. Standardowa stawka rynkowa, którą operujesz na podstawie Twojej historii, plus pięćdziesiąt procent za elastyczność i natychmiastową dostępność. W przypadku godzin wieczornych możesz operować tą stawką procentową od pięćdziesięciu do stu procent. W przypadku godzin nocnych sugeruję, aby stawki rozpoczynać od wzoru. Stawka podstawowa plus od stu do dwustu procent. Skąd takie różnice w stawkach względem zwykłej rynkowej ceny? Zauważ, że są branże sezonowe, które mają ogromny ruch, duże obroty i każda godzina stracona w ciągu dnia w szczycie sezonu to straty rzędu kilkuset do kilku tysięcy złotych. Często przedsiębiorcy nie zastanawiają się zbyt długo, jeżeli mogą stracić kilka tysięcy złotych lub zapłacić więcej fachowcom za usunięcie usterki. Dlatego tak bardzo ważna jest dostępność podczas tego wakacyjnego pomysłu na biznes. Jeżeli nie posiadasz wielu wolnych terminów, możesz zajmować się tym w modelu hybrydowym, na przykład tylko w weekendy lub tylko w nocy.
Od czego zacząć planowanie tego biznesu? Teraz spróbujmy krok po kroku ustalić, w jaki sposób przygotować i zaplanować działanie takiego biznesu. Jako pogotowie techniczne będziesz potrzebował być widoczny w tak wielu miejscach, jak to tylko możliwe. Twoje ogłoszenie z ofertą powinno znajdować się na portalach ogłoszeniowych, najlepiej ustawione jako ogłoszenie premium lub promowane. Nazwa własna powinna być powiązana z pogotowiem technicznym. Oczywiście nie musisz zmieniać nazwy firmy. Będziesz po prostu używał nazwy usługi, która będzie odnosiła się do sezonowego pogotowia technicznego. Ustalenie Twojej dostępności jest bardzo, bardzo ważne. Jeżeli postanowisz, że chcesz być dostępny dwadzieścia cztery godziny na dobę, pamiętaj, aby ująć to w swoim ogłoszeniu. Jeżeli chcesz realizować nagłe zlecenia w godzinach nocnych lub wieczornych, określ wyraźnie godziny w pracy, godziny pracy w treści ogłoszenia. Musisz być dość spójny z tym, aby w przyszłości klienci wiedzieli, kiedy mogą liczyć na Twoją pomoc. Pamiętaj, że branża sezonowa bardzo często stawia na system poleceń, pocztę pantoflową. Jeżeli ktoś posiada dobrą rekomendację o Tobie, to z całą pewnością będzie chciał skorzystać z Twoich usług. Aby nie wpaść w pułapkę, musisz też określić obszar działalności, którą będziesz brał pod uwagę. Zastanów się, czy chcesz zajmować się zleceniami jedynie w swoim mieście, powiecie, a może w całym województwie. To dość istotne, aby ustalić to przed rozpoczęciem działalności. Nie chcesz przecież stać się swoim własnym niewolnikiem przez to, że będziesz wzywany do realizacji zleceń w sąsiednim województwie. Zrób rozeznanie obszaru, na którym zdecydowałeś się podjąć działania jako pogotowie techniczne. Mam tutaj na myśli rozeznanie pod kątem dostępności części, narzędzi oraz godzin pracy technicznych sklepów i hurtowni. Załóżmy, że otrzymasz zlecenie na szybką naprawę cieknącej rury odpływowej w kuchni jednej z dużych, popularnych restauracji. Zlecenie pojawi się w godzinach wieczornych, załóżmy, że będzie to godzina dwudziesta trzydzieści. Znając swój region oraz godziny otwarcia hurtowni, sklepów budowlanych i sklepów specjalistycznych, powinieneś być w stanie zdobyć wszystkie niezbędne materiały, aby możliwie najszybciej móc naprawić usterkę i wykonać zlecenie.
Odpowiednie budowanie relacji z przedstawicielami każdej z tych firm i indywidualne podejście do każdego dostawcy oraz przedstawiciela handlowego reprezentującego te firmy powinno być pomocne dla Ciebie podczas sezonu wakacyjnego. Zadbaj o to, aby zbudować odpowiednie relacje i móc realizować nawet nocne zlecenia, które będą się pojawiały. Zrób listę małych i dużych hurtowni, producentów i dostawców i postaraj się rozeznać, z kim możesz podjąć bardzo elastyczną współpracę, nawet po godzinach pracy sklepu. W niektórych branżach zlecenia, których będziesz się podejmował, będą dość przewidywalne. Na przykład pracownicy budowlani będą potrzebowali do naprawy muru cementu, do naprawy ściany lub kafelek, gruntu, siatki, kleju i innych elementów. Części popularne i powtarzalne możesz zakupić dużo wcześniej. Oczywiście nie rób ogromnych zapasów. Zrób stan swojego magazynu na poziomie dwóch średnich zleceń, które może, mogą pojawić się podczas jednego dnia lub jednej nocy. Zachowaj rachunki faktury, które otrzymałeś przy zakupie każdej z części i materiałów budowlanych, aby móc poświadczyć wysokość ceny przed zleceniodawcą. Każdy dokument sprzedażowy, który przedstawisz określając wysokość ceny za realizację zlecenia, zwiększa Twoją wiarygodność i buduje zaufanie. W przyszłości może to zaprocentować kolejnymi zleceniami, jeżeli pojawią się kolejne awarie. Dostępność części, możliwość wykonania zlecenia w godzinach wieczornych lub nocnych to również dostępność ekstra płatnych zleceń, na które konkurencja nie będzie mogła sobie pozwolić. Przyjemnie wykonywać zlecenie, za które otrzymasz podwójną zapłatę, prawda? W przypadku pozostałych technicznych spraw myślę, że jesteś dość dobrze przygotowany. Jeżeli do tej pory twoi klienci nazwali cię fachowcem, to w kwestii przygotowania do zawodu masz już wszystko, czego potrzebujesz. Niektóre zlecenia będą nieznacznie wykraczały poza zakres dotychczas realizowanych zleceń. Będzie to dla Ciebie okazja do rozwinięcia nowych umiejętności, których będziesz mógł używać, gdy sezon wakacyjny dobiegnie końca. Bardzo często jest tak, że jedziesz do klienta, aby zrealizować jakieś nagłe zlecenie. Gdy jesteś na miejscu, okazuje się, że klient ma problem z kilkoma innymi rzeczami, o których nie wspominał. Dzięki temu, że rozwijasz swoje umiejętności i jesteś elastyczny, możesz zarobić dużo większe pieniądze niż w przypadku, gdybyś zamykał się na nowe możliwości. Dodatkowe prace również powinny być liczone zgodnie ze wzorem, który podałem na początku tego filmu. Dzięki temu nauczysz klienta, że nie jesteś zwykłym fachowcem, tylko pogotowiem technicznym, który jest tutaj w pilnej sprawie.
Nowe znajomości, które nawiążesz podczas sezonu wakacyjnego, będą korzystnie wpływały na rozwój Twojej kariery. Każdy przedstawiciel handlowy, właściciel biznesu czy kierownik hurtowni, z którym zbudowałeś odpowiednie relacje, będzie chciał podtrzymywać tą relację po zakończeniu się sezonu wakacyjnego. Będą po prostu liczyli, że w kolejnym roku również skorzystasz z ich oferty. Ponadto możesz otrzymywać zlecenia niestandardowo po zakończeniu sezonu, również z polecenia. To brzmi dość dobrze, biorąc pod uwagę fakt, że nie masz już letniego klienta. Co po sezonie wakacyjnym? Tak naprawdę masz dwie możliwości. Pierwsza możliwość to powrót do tego, co robiłeś przed sezonem i potraktowanie tej przygody jako coś dodatkowego. Fajna życiowa przygoda. Jeżeli nie chcesz do tego wracać w przyszłości, możesz to zakończyć w dowolnym momencie. Drugą możliwością jest świadczenie usług pogotowia technicznego na zasadach ustalonych przez Ciebie poza sezonem wakacyjnym. Możesz zajmować się technicznymi zleceniami w nocy lub w innej dowolnej ustalonej przez Ciebie konfiguracji. Co sądzisz o sezonowym pogotowiu technicznym? Czy spodobał Ci się ten pomysł na wakacyjny biznes? Jeżeli była to dla Ciebie wartościowa inspiracja, poproszę Cię o pozostawienie łapki w górę pod tym filmem. Czy chciałbyś obejrzeć więcej filmów takich jak ten? Kliknij przycisk subskrybuj i naciśnij dzwoneczek, aby nie pominąć nowych filmów. Napisz proszę też komentarz poniżej. Daj mi znać, który z punktów był dla Ciebie najbardziej wartościowy. Co sądzisz o tym wakacyjnym pomyśle na biznes? Podziel się tym filmem z kimś, kto szuka obecnie pracy, dodatkowych zleceń lub wyślij go do swoich znajomych i do usłyszenia w następnym filmie. Cześć!